Zatrąbię na portiera.
Nikogo nie ma?
Zatrąbię znowu.
Nie, lepiej wejdźmy tam po cichutku.
Zaczekaj, księżniczko, ja się tym zajmę. Przeniosę cię przez próg.
Ty chcesz mnie wnieść? Po tych schodach? Nic z tego, fajtłapo.
Och, Scooby, ten hałas obudziłby nieboszczyka.
Bardzo cię proszę, Dafne, nie używaj przy mnie tej przenośni. Ta buda już przyprawia mnie o dreszcze.
Racja, racja.
Nasz agent rzeczywiście dobrze nam poradził, że poza sezonem unikniemy wielkich tłumów. Tłok nam tu nie grozi.
A to na pewno kierownik tego hoteliku. Siemanko, jestem Sonny Bono, wybitna osobowość telewizyjna, a to moja urocza żonka, super utalentowana Cher. I chcielibyśmy... <clears throat> Powiedziałem, że jesteśmy Sonny i Cher, sławna para muzyczna. I prosimy, żeby nie robić wokół nas zbyt wielkiego zamieszania, bo przyjechaliśmy na cichy, spokojny urlopik i my... On chyba mnie nie słyszy.
O, witam! Nie słyszałem, jak się zakradliście. Nie chcę zużywać baterii na słuchanie cykania świerszczy. Nazywam się Milo Miluch i jestem kierownikiem tego oto zajazdu. Jeśli mogę wam czymś służyć, to proszę mówcie śmiało.
Doskonale. Słyszy pan? Doskonale! My jesteśmy Sonny i Cher, no i Sonny oraz Cher!
Nie, dzień nie był słoneczny, tylko szary. Sezon już się skończył. Trzeba było przyjechać w maju, mieliśmy aż całe 3 dni pięknej pogody.
Nie, nic pan nie skapował. To jest moja żona, wzięliśmy ślub.
Mam nadzieję, bo macie dużo dzieci. Jaka śliczna rodzinka. Ci bliźniacy są do was bardzo podobni.
Kto?
Ciekawe, jak ich rozróżniacie. Jedną chwilę. Czy ja czasem nie widziałem już któregoś z was w telewizji?
Cóż, to bardzo możliwe.
No jasne, mam pamięć do twarzy. To ty. Ty grałeś w filmie Pies Baskervillów, prawda? Razem z Basilem Redbonem. Nasz personel uwielbia gościć tak sławne osobistości.
A gdzie jest ten wasz personel, o którym pan tu wspomniał?
Zaraz poznacie naszą pokojówkę, Matyldę. Jest miła, spokojna i bardzo pracowita. Nie mówi zbyt wiele, to typ milczka. Stoi tam ukryta w cieniu i bacznie lustruje was wzrokiem.
Moja żonka i ja niedawno wzięliśmy ślub i chcieliśmy dostać ten ładny apartament dla nowożeńców.
Apartament dla nowożeńców?
Tak, mój agent spędził w nim swój miesiąc miodowy. Widzi pan, to ten pokój z tarasem i z widokiem na korty tenisowe.
Ha, ha, ha. Taras widokowy i nasze korty tenisowe pochłonęło morze przeszło 8 lat temu. Był duży sztorm.
Serio? Więc czemu wciąż reklamujecie je w folderze?
A kiedy przyjaciel spędzał u nas miesiąc miodowy?
To mogło być najwyżej jakieś 15 lat temu.
Bo to było dopiero jego szóste małżeństwo.
Wasz przyjaciel dał wam nieaktualny folder. Odkąd go wydrukowano, w naszym hotelu zaszły wielkie zmiany.
O, świetnie!
Ale jest ładny apartament z pięknym widokiem na urwisko skalne, bo właśnie przed chwilą zawaliła się weranda.
Cóż, to chyba się skusimy, o ile jest wolny.
Ależ tak. Weźmiecie oddzielny pokój dla dzieciaków?
To nie są nasze dzieci, panie Miluch. One nas tylko podwiozły i chcę, żeby dziś tu przenocowały, bo jest straszna burza. I wie pan co? Ja zapłacę za ich pokoje.
Postaram się jakoś wszystkich was upchnąć.